Halo, dzień dobry. Sądząc po wyświetleniach, druga część ciekawostek jest co najmniej wyczekiwana, zatem oto i ona. Słowem wstępu chciałbym przypomnieć, że jeżeli znacie inne, fajne ciekawostki, to śmiało piszcie w komentarzach. Bez zbędnego gadania. Pięć ciekawostek ze świata Don't Starve, o których prawdopodobnie nie słyszałeś. Pierwsza ciekawostka od Kayla jeden trzy siedem nawiązuje do ostatniego odcinka. Okazuje się, że analogicznie do szkieletów na balony Wesa również nałożone jest ograniczenie do stu sztuk na świat. Gdy pojawi się sto pierwszy balonik, jeden z poprzednich odleci. Ciężko to jakoś konkretnie wykorzystać, no chyba że chcecie zniszczyć klimat w Don't Starve albo wypowiedzieć wojnę niebu, wysyłając zadające obrażenia balony. Jednak mimo to sądzę, że to całkiem ładne zjawisko. Czy wy też czasem macie dosyć tworzenia pola pułapkowego, zżerające ogromne ilości zasobów i czasu, by to wszystko dobrze się prezentowało, no i jeszcze to ciągłe nastawianie? A co jeżeli wam powiem, że w grze są dostępne, nieskończone, samonakręcające się pułapki zębowe? Kiedy udacie się na lunarną wyspę, na pewno na plaży natkniecie się na kolczaste rozgwiazdy. Po aktywacji przez dowolnego mobka lub postać, obiekt ten ugryzie wszystko, co znajdzie się w zasięgu, zadając sześćdziesiąt punktów obrażeń nawet kilkudziesięciu przeciwnikom naraz. Tuż po aktywacji zwierzę to zamknie się, co pozwoli nam na jego wykopanie, a po minucie automatycznie się nastawi. Możemy ten czas wykorzystać, by zebrać lód z piesków w przypadku gotowego już pola. Inaczej jednak niż w przypadku pola z pułapek zębowych, musimy uważać, by samemu nie dostać po twarzy. Z tego powodu najlepiej zamiast stać na środku pola, podczas ataku biegać dookoła. Pomysł podrzucił Maciej Sołtysik. Dziękować. Aby rozpocząć walkę z Shadow Pieces po raz drugi musimy sami wykonać figury szachowe. Do niedawna mogliśmy użyć dowolnego materiału, ciętego kamienia albo marmuru. Jednak jeżeli posągi wytworzymy z młodszych kawałków księżyca, to nie stanie się nic. Wydawałoby się to małym niedopatrzeniem ze strony twórców, jednak ten wpis może sugerować, że otrzymamy coś nowego do Shadow Pieces. Tyle że zamiast w nowiu będzie się pojawiać w pełni nowy księżycowy przeciwnik. Póki co jest to niepotwierdzone, ale mam nadzieję, że się sprawdzi. Wszyscy czekamy na nowych, wymagających przeciwników. Ciekawostka od gracza mister Nobody. Dziękuję ślicznie. Letni samozapłon to nic przyjemnego, dlatego warto wspomnieć o metodzie na nieskończony deszcz, którą pokazał mi Aleksy kropka p l. Najpierw agresywne małe gęsiołosie zamykamy w klatce. Możemy użyć w tym celu dowolnego muru, gdyż ich atak nie zniszczy struktur. Następnie, tuż przed rozpoczęciem lata, musimy je uśpić i jak tylko skończy się wiosna, przeładować grę. Dzięki temu gęsiołośki nie odlecą i gra zaakceptuje ich obecność podczas innej pory roku niż wiosna. Teraz podchodzimy do muru, aby sprowokować atak. W chwili uderzenia pioruna gra zresetuje deszcz. Oznacza to, że przez całe lato możemy kilka razy dziennie wywoływać reset deszczu, co spowoduje, że będzie on padał teoretycznie tyle, ile chcemy. Dzięki temu wszystkie rośliny będą rosnąć normalnie, samozapłon nie wystąpi, a przegrzanie będzie odrobinę słabsze. Metoda tak naprawdę niweluje prawie w całości negatywny wpływ lata, który póki co był jako jedyny niepokonany, więc wielkie brawa dla Aleksego za jego odkrycie. Od teraz możemy przestać osiedlać się na oazie, która podczas deszczu jest nieczynna, mrówkolew też się nie pojawi. I ostatnią ciekawostką jest opal. Jest to unikatowy klejnot, możemy go otrzymać jedynie w wyniku dekonstrukcji księżycowego berła. Co ciekawe, pozostałe kryształy nie wypadają po dekonstrukcji swoich lasek, co czyni opal unikatowym. Jednak niestety póki co jest bezużyteczny. Miejmy nadzieję, że w kolejnych update'ach w końcu pojawi się jakieś zastosowanie tego kamienia, na przykład księżycowy medalion. I to wszystko w tym materiale. Jeśli macie jakieś inne ciekawe pomysły, to piszcie. Jeżeli pojawi się wystarczająco dużo ciekawostek, chętnie wrzucę część trzecią. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!